Cześć, z tej strony IMA, witajcie na kanale. Chcę wam dzisiaj opowiedzieć o nowościach, które szykuje dla nas World of Tanks Blitz, którymi powinniśmy się zapoznać już w najbliższym czasie, choć na niektóre przyjdzie nam jeszcze troszkę poczekać. W tym materiale opowiem wam o trzech nowych rzeczach. Po pierwsze, o nadciągającej francuskiej linii czołgów średnich, które powinniśmy zobaczyć jako kolejną linię w grze już w sezonie piątym, czyli w okolicach września, października. Druga niespodzianka to trzy czołgi wysokotierowe 9 i 10 tieru. Maszyn zapowiedzianych jest więcej, ale ja wybrałem dla was te trzy, ponieważ wydają mi się najciekawsze i o tych chcę wam coś więcej opowiedzieć. Trzecia to coś, o czym usłyszeliśmy już jakiś czas temu i co mocno rozpaliło głowy wielu graczy World of Tanks Blitz, ponieważ nowa, poprawiona mapa Himmelsdorf, która będzie bardziej przypominać tę z World of Tanks PC, to jest coś, co chyba każdy gracz chciałby w grze zobaczyć. Jedziemy. Wargaming jakiś czas temu już zapowiedział francuskie czołgi średnie. Jeśli po usłyszeniu tej informacji mieliście takie bl, no to ja szczerze mówiąc też, ale potem, kiedy pojawiły się przecieki na temat dziesiątki, okazało się, że może to być bardzo interesująca linia. Zanim jednak przejdziemy do omówienia tego, co nas czeka, zobaczcie trailer, który pokazał producent gry. To, co mogliście zobaczyć, to linia składającą się z czterech czołgów średnich. I jakkolwiek o trzech niższych tierach nie wiemy kompletnie nic, to o dziesiątce już całkiem sporo informacji do nas przeniknęło. Wszystkie czołgi charakteryzuje pewna specyficzna budowa, są one bowiem bardzo kanciaste, bardzo kwadratowe, wszystkie płyty ustawione są pod dużymi kątami, brakuje skosów, mamy olbrzymie dolne płyty, które zapewne będą wielkimi weak spotami, ale ważniejsze jest to, jak czołgi prezentują się grając na przykład hull down, etc. Jak wspomniałem, o siódemce, ósemce, dziewiątce nie wiemy w zasadzie nic, ale o dziesiątce mamy już nawet pełne statystyki. Nie wiem, na ile są one sprawdzone i czy na pewno czołg będzie wyglądał dokładnie tak jak w tych wczesnych statystykach, ale na podstawie ich możemy już całkiem sporo powiedzieć. Zobaczcie. Pierwsza dobra informacja to, że dziesiątka, roboczo nazywana Project Murat, będzie czołgiem z magazynkiem. Mamy tutaj klasyczny reloader, który posiada dwa pociski w magazynie, oba zadające średnią alfę 370 obrażeń, a czas przeładowania między pestkami wynosi 3 sekundy. Penetracja wynosi bardzo solidne 264 mm, oczywiście z perkiem i do tego 9 stopni depresji armaty. Celność na poziomie 0,294 także jest bardzo w porządku i DPM wynoszący w okolicach 2300 obrażeń jest również na przyzwoitym poziomie. Oczywiście nie jest to liczba duża, ale pamiętajcie, że mamy do czynienia z czołgiem typu magazynek, a te zawsze mają DPM troszkę niższy niż inne maszyny. Armata prezentuje się więc bardzo dobrze, jest celna, ma dobrą penetrację i myślę sobie, że potencjał 740 obrażeń to naprawdę świetna wiadomość. Wydaje mi się, że takich czołgów o takich parametrach, jeśli chodzi o specyfikę dział, że brakuje. Jeśli chodzi o mobilność, również jest tutaj fajnie, 62 km do przodu, 21 do tyłu, a stosunek mocy do masy jest również bardzo przyzwoity i zależy oczywiście od rodzaju terenu, w którym się poruszamy, ale na twardym terenie są to 22 konie na tonę, to jest dobry wynik. Wydaje się więc, że w kwestii mobilności maszyna również będzie miała coś fajnego do powiedzenia. Do tego 1800 punktów życia i możemy przejść do analizy pancerza czołgu. Ustawiając maszynę hull down, bo chyba nie ma sensu analizować pancerza w innej pozycji, to jest maszyna ewidentnie stworzona do tego, żeby grać na wieżę. Możecie zobaczyć, że pancerz przedstawia się następująco. Mamy bardzo przyjemne wartości na wieży, 265 mm plus pancerz warstwowy i wieża powinna być dość twarda, oczywiście biorąc pod uwagę, że nie będą do Was strzelać niszczarki 10 tieru na goldzie, bo wtedy taka wieża się nie ostoi. Mamy dwa małe weak spoty na wieży w postaci takich bocznych zielonych kwadracików, które możecie tutaj po bokach przyuważyć i być może również dach, a przynajmniej jego dalsza tylnia część będzie weak spotem, tego jeszcze nie wiemy. Górna płyta po odpowiednim skątowaniu, przez to, że jest pochylona pod bardzo dużym kątem, praktycznie 90 stopni, będzie nie do ruszenia w tej pozycji. Oczywiście wielkim weak spotem czołgu, prawdopodobnie całej linii, będą płyty dolne, ale tak jak wspomniałem, nie są to czołgi przeznaczone do obijania się na wprost. Tutaj jest całkowicie zielono i myślę, że w pozostałych maszynach również tak będzie. Ewidentnie więc widać, że pancerz jest stworzony pod grę hull down, pod tym względem powinien sobie radzić. Nie wiadomo, w jaki sposób jego skuteczność będzie się prezentowała w stosunku do czołgów 10 tieru, szczególnie grających na goldzie, ale powinien sobie radzić spokojnie z dziewiątkami i dziesiątkami nie bijącymi amunicją premium. Przygotowałem dla Was jeszcze małe porównanie tej maszyny pod kątem innych czołgów 10 tieru. Wziąłem cztery maszyny, które są dość popularne i oto jak się prezentuje Project Murat w zestawieniu z Projectu 65, STB1, TVP, T5051 i Patton. DPM oczywiście najniższy, ale jak wspomniałem, tutaj nie ma się co dziwić, ponieważ mamy do czynienia z magazynkiem. Za to czas przeładowania całego magazynu jest stosunkowo krótki, wynosi tylko 14,5 sekundy. Penetracja również nie zawodzi, jest na tym samym poziomie co pozostałych maszyn, więc tutaj jest bardzo ok. Pociski do najszybszych nie należą, aczkolwiek nie są też wolne, osiągają 1100 metrów na sekundę. Wolniejszy jest tylko Progetto, pozostałe maszyny są szybsze, ale nie powinniście tego szczególnie w grze odczuwać. Również celność na zbliżonym poziomie, więc tutaj powinno być wszystko bardzo podobnie do pozostałych maszyn. Elewacja tylko 15 stopni, to może nam czasem troszkę przeszkodzić. Zmieniamy planszę i jak widzicie przechodzimy teraz do mobilności. 62 km do przodu to najlepsza prędkość z wszystkich maszyn. Czołg jest też stosunkowo lekki, bo waży tylko 33,6 tona, czyli spośród wszystkich pięciu maszyn jest zdecydowanie najlżejszy. Stosunek mocy do tony jest co prawda najniższy z wszystkich czołgów, ale wydaje mi się, że będzie się to przekładało na dobrą mobilność, choć rozpędzanie będzie zajmowało równocześnie Project Murat odrobinę więcej czasu niż pozostałym maszynom. Zapewne jest to związane z niższą mocą całkowitą silnika, ma on 741 koni, a pozostały powyżej 800. Standardowe 1800 punktów życia, tak samo jak pozostałe maszyny, również inne kwestie na zbliżonym poziomie. Oczywiście kamuflaż do najlepszych nie należy, ale nie jest to raczej typ snajpera, co czołgu grającego z drugiej linii, supportującego. Przygotowałem dla Was jeszcze jedną ciekawostkę, a mianowicie, jeśli się zastanawiacie, do jakiego czołgu Project Murat może być podobny, to ani w World of Tanks Blitz, ani w World of Tanks PC takiej maszyny nie znajdziecie. Natomiast w Tank Company mamy czołg, który nazywa się AMX-CC i jest bardzo zbliżony, przynajmniej pod względem magazynku. Ma on bowiem również dwupestkowy magazynek, przeładowujący co prawda co 1,5 sekundy i strzelający z niższą alfą 240, ale sama koncepcja czołgu jest bardzo podobna do Project Murat. A teraz przechodzimy do omówienia trzech maszyn, które pojawią się w grze również w najbliższym czasie. Są to dwa czołgi 9 tieru i jeden 10 tieru. Prawdopodobnie wszystkie będą kolekcjonerkami, czyli czołgami specjalnymi. Pierwszy czołg to BZ-176, czyli czołg specjalny nacji chińskiej. Jak widzicie, maszyna pod względem wyglądu wpisuje się w to, do czego przyzwyczaiły nas szczególnie wyższego tieru czołgi tej nacji. Nie omawiając wszystkich poszczególnych specyfik maszyn szczegółowo, skupię się na tym, co najważniejsze. BZ-176 posiada bowiem jedną bardzo ciekawą cechę. Otóż jest to czołg wyposażony w magazynek z dwiema pestkami w nim o wysokiej alfie wynoszącej aż 560 na strzał. Natomiast czas przeładowania między tymi pociskami wynosi aż 6 sekund. Do tego cały czas przeładowania magazynu to ponad 28 sekund. Zwróćcie więc uwagę, że dostajemy czołg, który pod względem armaty przypomina czołgi, które występują w World of Tanks PC, czyli wysoka alfa, ale okupiona długim czasem przeładowania pomiędzy pociskami i całego magazynu. Wydaje mi się, że takich czołgów w World of Tanks Blitz bardzo brakowało i cieszę się, że właśnie taką maszynę z wielkim potencjałem armaty, ale okupionym długim czasem przeładowania, czyli pewnego rodzaju balansem, wreszcie w naszej grze zobaczymy. Świetny ruch ze strony Wargamingu, zobaczymy, jak czołg się będzie sprawował i jak się przyjmie. To, co Wam jeszcze chcę pokazać w przypadku tego czołgu, to jego pancerz, który wygląda w ten sposób. Wyraźnie widać, że wieża do najmocniejszych nie należy. Nominalnie 187 mm pancerza, co oznacza, że będzie ona stosunkowo łatwo penetrowalna przez czołgi 10 tieru. Troszeczkę pogarsza sprawę, że czołg ma tylko 6 stopni depresji armaty, w związku z czym będzie ciekawym czołgiem, ale zapewne też trudnym w grze. I myślę, że taki był zamysł Wargamingu, żebyśmy mogli sobie łupnąć solidnie, ale jednak żeby to było zbalansowane i okupione pewnymi kosztami. Maszyna bardzo ciekawa, nie mogę się doczekać. Kolejna maszyna 9 tieru to MBTB-B.
Czołg, który jest już od pewnego czasu dostępny w World of Tanks PC, trafi do naszej gry i będzie odrobinę zmieniony. To, co wam się rzuci w oczy od razu, to jego bardzo specyficzny wygląd. Z jednej strony nowoczesny, z drugiej strony trochę dziwaczny. Trudno powiedzieć tak do końca, jak on wygląda. Na pewno wygląda inaczej niż wszystkie inne maszyny, które w grze widzieliśmy. Co ciekawe, również ten czołg będzie posiadał magazynek, również z dwoma pociskami i również z dłuższym czasem przeładowania między nimi wynoszącym 4 sekundy. Natomiast tutaj alfa będzie trochę niższa, 390 obrażeń na pocisku podstawowym. W stosunku do poprzedniej maszyny, czyli BZ-176, mamy tu jednak pewien istotny postęp. Wieża będzie o wiele trudniejsza do przebicia, w sumie 360 mm pancerza na wieży, a biorąc pod uwagę, że mamy 8 stopni depresji armaty, no to jak widać będzie tutaj dobrze. Kto wie, czy MBTB nie stanie się konkurencją dla Jocha oraz innych czołgów wieżowych. Prezentuje się bardzo ciekawie i również tej maszyny nie mogę się doczekać. Ostatnia maszyna, o której chcę Wam powiedzieć, to czołg 10 tieru, prawdopodobnie specjalny, 116 F3. Jest to czołg ciężki nacji chińskiej. Pod względem wyglądu wydaje mi się, że jest on bardzo podobny do tego, co prezentują inne maszyny tej nacji, w związku z czym tutaj żadnych wielkich rewolucji nie będzie, natomiast ciekawsza jest oczywiście specyfikacja. Tym razem nie mamy bowiem do czynienia z magazynkiem, ale z klasyczną armatą, która jednakże w stosunku do innych czołgów ma podniesione obrażenia wynoszące 490. To również bardzo cieszy, ponieważ z reguły czołgi ciężkie w 10 tierze obracały się w alfie pomiędzy 400 a 460. Te 490 to naprawdę fajna sprawa. Jeśli jeszcze czołg dostanie do tego wolframowe pociski, no to bomby za ponad 500 będą codziennością. Mamy tu też przyzwoity DPM, ponad 2300, przyzwoitą penetrację 260 mm, ale standardowo jak dla chińskich czołgów tylko 6 stopni depresji armaty. Jeśli chodzi o opancerzenie, to uśrednione mamy 230 mm na wieży, ale wyraźnie widać, że biorąc pod uwagę te 6 stopni depresji, wieża będzie posiadała ewidentne weak spoty. Możecie je zobaczyć w postaci dwóch takich trójkątnych okienek po lewej i prawej stronie, więc będzie się tam można wbić. Nie są one duże, ale jeśli jeszcze do tego przeciwnik przeładuje na golda, to z pewnością będzie w stanie tą wieżę porobić. Za to z drugiej strony nie posiadamy dużego rondla, co też jest jakimś plusem. Maszyna prezentuje się ciekawie i również tym czołgiem jestem bardzo zainteresowany. Przechodzimy do ostatniego newsa już sprzed jakiegoś czasu, a mianowicie do reworkingu mapy Himmelsdorf. Wargaming poskąpił nam tu informacji, niemniej otrzymaliśmy liki kilku screenów, które pokazują, jak nowa mapa będzie wyglądała i powiem szczerze, prezentuje się bardzo ciekawie. Przebudowa będzie dotyczyła w zasadzie całej mapy, zmienione zostaną zarówno torowisko po lewej stronie mapy, jak i część z zamkiem po prawej, który zostanie otworzony i tak jak w wersji World of Tanks PC będzie można tam wjeżdżać. Z pewnością wpłynie to na rozgrywkę bardzo mocno, ponieważ zmieni się miejsce, w którym obijają się czołgi ciężkie. Zakładam, że z tego podzamcza na dole zostanie przeniesione na górę, tam w okolice zamku. Na pewno też zmieni się cały playstyle gry, ponieważ zmiany dotkną również części lewej mapy, tej z torowiskiem. Możemy się tu spodziewać zupełnie innego sposobu rozgrywki niż do tej pory. Również będą zmiany w centrum mapy, pozmieniane zostaną różnego rodzaju domki, więc na pewno będzie inaczej niż było i na pewno ta mapa bardzo dużo zyska. Zwróćcie uwagę, że Himmelsdorf jest jedyną pełni miejską mapą w grze.
A więc ważne jest, abyśmy mieli tą mapę fajną, żeby w tym mieście mogły sobie czołgi ciężkie, nie tylko wieżowe, mocno postrzelać. Te screeny, które możemy zobaczyć, na razie tylko dwa, prezentują się naprawdę ładnie i pokazują mocno zmienioną mapę, która aż zachęca do grania. Chyba każdy gracz nie może się doczekać. No ja z pewnością powiem wam, że bardzo musiał nowego Himmelsdorfa zagrać. Nie będzie to możliwe szybko, ponieważ już wiem, że w tym roku mapa na pewno się nie pojawi. I jeszcze jedna ważna informacja w kwestii tej mapy. Pamiętajcie, że mapa nie zostanie powiększona. Będzie to standardowe 500 na 500, czyli typowy rozmiar Blitza. Po prostu reworking będzie na tyle głęboki, że wiele elementów się zmieni. To tyle przygotowałem dla Was w tym odcinku. Podzielcie się swoimi wrażeniami, na co Wy szczególnie czekacie i co myślicie o zapowiadanych w grze zmianach. To tyle na dziś. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!